Dzień dobry, Krzysztof Szwałek, witam w programie Gości Dnia w telewizji Wałbrzych. W naszym studiu radny Rady Miejskiej z Prawa i Sprawiedliwości Cezary Kuriata, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Prawo i Sprawiedliwość zamierza zawiadomić prokuraturę w sprawie nieprawidłowości przy budowie sieci wodociągowej przy ulicy Orłowicza w Wałbrzychu.
Więc dzisiaj będzie konferencja prasowa, na której pan Giovanni Roman no, przedstawi wyniki swojego śledztwa i chcemy jako Prawo i Sprawiedliwość złożyć doniesienie do prokuratury, bo z tych naszych wyliczeń wynika, że znowu miasto będzie musiało dwa miliony zapłacić za to, że ktoś no, nie dopełnił swoich obowiązków, ktoś czegoś nie skontrolował, a już mówimy stop, że ciągle, ciągle są straty, ciągle coś miasto musi płacić, a winnych nie ma.
Pan zaczął odpowiadać, zanim ja dokończyłem pytanie tak naprawdę.
Mm.
Ja rozumiem, że chodzi o to, że sieć została wykonana źle.
Źle została sieć wykonana, w związku z tym no, trzeba będzie to wszystko raz jeszcze wykonać, no a to kosztuje.
I to może kosztować dwa miliony złotych.
To może kosztować, a jest to w obowiązkach.
I pan wie, kto jest tym, pan wie, kto jest tym winnym, którego trzeba ukarać?
To znaczy, to będzie już przy, to już sprawa prokuratury, kto za to odpowiada, żeby do tego doszło.
Mhm. A zawiadomienie już wpłynęło, wpłynie dopiero
Dzisiaj mamy to złożyć.
dzisiaj to, dokument trafi do prokuratury.
Tak.
No dobrze. Za nami też jest sesja Rady Miejskiej, która też była interesująca. Między innymi trwała dyskusja o zmianach w statucie miasta i zmianach, które mają no, w zamierzeniu autorów tych zmian ucywilizować dyskusję. Panu się te zmiany podobają? Chodzi między innymi o skrócenie czasu
To znaczy, to, ten, to hasło ucywilizować, no niekoniecznie, bo Rada powinna świadomie pewne rzeczy podejmować, pewne decyzje, pewne uchwały.
przemówień. Mhm.
No jakoś tak w czasie sesji, czy nawet w czasie komisji zauważyłem, że część radnych w ogóle nie ma jakichś wątpliwości, nie ma pytań, no nie wiem, może to są takie omnibusy, że wiedzą wszystko. Najwięcej zastrzeżeń to może nie było co do czasu trwania zapytania, ale tu były duże sprzeciwy koalicyjnych radnych, jeżeli chodzi o zapytania ad vocem bądź coś w tym stylu. Skąd to się bierze? Tak, zgadza się, że często na Radzie panuje chaos, gdyż na y, pytania, dosyć, dosyć proste pytania, ale w takich dosyć drażliwych sprawach, jak na, a jedna z drażliwszych spraw to oczywiście są finanse, Odpowiedzi osób kompetentnych do udzielania tych odpowiedzi są no, bardzo dziwne, zawiłe i dlatego no, trzeba kilkakrotnie teoretycznie o to samo pytać. Ja podam taki swój przykład w sytuacji, gdy była sesja nadzwyczajna dotycząca podwykonawców akwaparku naszego wałbrzyskiego, gdzie no, w wyniku tam bądź wypowiedzi pana prezesa Stanka, bądź wypowiedzi podwykonawców można było wywnioskować, że jeszcze przed zejściem z budowy głównego wykonawcy prezes Stanek rozmawiał z, z podwykonawcami, mówiąc, że wszystko będzie załatwione, będą mieli zapłacone to, co im się należy, żeby nie podejmowali żadnych kroków prawnych.
Mhm.
Potem już na sesji podwykonawcy mówili co innego, pan prezes Stanek co innego. Gdy zadałem pytanie, proszę mi odpowiedzieć, czy miało, taka rzecz miała miejsce, no to usłyszałem odpowiedź, jaki to ten Budopol jest zły i takie jakieś ogólnie, także drugi raz się spytałem o to samo, też jakąś taką enigmatyczną, dziwną odpowiedź. Fakt, że za trzecim razem może troszeczkę się zagotowałem i poprosiłem tylko tak albo nie, no bo na takie pytanie można odpowiedzieć albo tak, tak mówiłem to, albo nie. No dopiero otrzymałem taką odpowiedź.
Mhm. No dobrze, ale uporządkujmy, panie radny. Czego tak naprawdę miały dotyczyć zmiany w statucie?
To po prostu, żeby, żeby koalicja nie mogła się dopytać o szczegóły, znaczy opozycja, przepraszam, oczywiście opozycja, żeby nie mogła dopytać się o szczegóły.
Rozumiem, że zostały... Mhm. Koalicja czy opozycja? No tak, ale to jest pańska interpretacja. A jak brzmiały dokładne zmiany? Co, co, co miało być zmienione? Czas na, na wypowiedzi miał zostać ograniczony?
Czas na wypowiedzi, czas na wypowiedzi, dokładnie liczba ad vocem i tu też taka, no, celem tego było, żeby Rada nie trwała cały dzień, tydzień czy bądź miesiąc.
Liczba tych ad vocem?
Takie, takie były wypowiedzi, gdzie nasze, nasze sesje naszej Rady, no fakt, że się może zdarzyło ze dwa razy, że było popołudniowej również gdzieś tam do godziny dziewiętnastej, ale na tle, nie wiem, Świdnicy bądź innych miast, to, to bardzo krótkie są te nasze sesje.
Mhm. No dobrze, te zmiany, o których powiedzieliśmy, to jest projekt władz miasta.
To jest projekt władz miasta.
To jest projekt koalicji, projekt, jak rozumiem, popierany przez prezydenta Romana Szełemeja. Czy pan wierzy w to, że jakakolwiek zmiana statutu spowoduje, że ktoś będzie panu odpowiadał na pytania w trakcie sesji? Że nie będzie kluczył?
Prawdę mówiąc nie, bo to, to też zwróciłem uwagę, że bo często pani przewodnicząca Rady że bądź, no, nie będę mówił, że ogranicza, ale stopuje, bądź zmusza, zmusza do zakończenia y, jakiejś wypowiedzi bądź pytania, y, jeżeli chodzi o radnych y, opozycyjnych, ale nie reaguje, gdy y, pyta- na pytania tych radnych opozycyjnych, czy kompetentne osoby odpowiadają jakoś tak, no mówię, wymijająco, przedziwnie, choć to często, gęsto bardzo długo trwa taka odpowiedź, z której de facto nie wynika yy, odpowiedzi na pytanie.
Mhm. Mhm.
Na to nie widziałem takiej reakcji.
Mhm. No dobrze, ale pan też powiedział wcześniej, że ma pan, e, ma pan, nie wiem, żal, jak to nazwać, że inni radni nie zadają pytań. Że ich nie interesuje, że są omnibusami, y, zmiany w statucie też tego nie zmienią.
Znaczy to nie... Tak, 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 nie, nie, nie mówię, że mam, że mam żal, a nawet y, mówię, tutaj jest, y, jeżeli chodzi o ten czas y, trwania sesji, to siedem osiem osób zabiera na sesji głos, gdy dwadzieścia pięć, dwudziestu pięciu radnych ma prawo zabrać głos.
Mhm.
Także
No tak, ale można powiedzieć, to nie jest ich obowiązek. Mogą, tak, mogą siedzieć yy, i się nie odzywać.
to nie, nie, nie jest, oczywiście nie jest, ale dlatego te, te pozostałe siedem osób powinno mieć jednak ten limit czasowy o wiele większy.
Mhm. No ale słyszał pan kontrargumenty. Dyskusja powinna się toczyć na komisjach, a nie, a, a rada powinna być zatwierdzenie pewnych decyzji, konkretne projekty, głosowanie, szybko, sprawnie.
To, to znaczy tak nie do końca, bo jak tam wiele razy było powtarzane, wiele uchwał dostajemy bezpośrednio na sesję, dosłownie wchodząc na sesję zostajemy na stoliku. Druga rzecz, że no na komisjach oczywiście jest dyskusja, są pytania, ale no ja w tej chwili mogę mówić za siebie, no nie mam powiedzmy sobie doświadczenia jako, nie wiem, urbanista czy nie wiem, wodociągarz.
Mhm.
Pewne rzeczy, które gdzieś były dyskutowane na komisji, ja potem staram się skonsultować z fachowcami i dopiero potem dowiaduję się, co jeszcze można się było spytać, jak to powinno wyglądać, i dlatego dalsza, dalszy ciąg tej dyskusji jest na sesji.
Czyli nie można pana zdaniem przenieść dyskusji na komisję, żeby one tam się odbywały, merytoryczna wymiana zdań.
Nie, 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 nie powinny oczywiście, ale też nie można zamknąć, że koniec, już zostało wszystko powiedziane.
Mhm.
Tym bardziej, że na przykład to mieliśmy takie kuriozalne y, przypadki, że na komisji był no, wałkowany temat dofinansowania zespołu pieśni i tańca. Cała komisja y, była za, każdy się wypowiedział, przegłosowali, prawie że aklamacja, nie, nie prawie, aklamacja. Przychodzi sesja, głosowanie, nawet ci, co głosowali za, teraz byli przeciw, także
Mhm.
Z tą pracą na komisji to jest różnie.
A pan się z Komisji Edukacji wycofał ostatecznie?
Tak, wycofałem się, gdyż no, stwierdziłem po, po właśnie między innymi takich przypadkach, jak tutaj z tym zespołem pieśni tańca się wałkuje pewne rzeczy, pewne rzeczy się ustala i, i niepotrzebnie, i niepotrzebnie, bo yy, potem yy, jak ustawodawca chce, tak członkowie komisji głosują mimo odmiennych zdań, więc po co ja tam?
Mhm. No dobrze, ale jeżeli pan mówi, że dyskusje się powinny jednak odbywać na komisjach, to może nie wypisywać się z tych komisji.
To znaczy, jeżeli jest temat, który mnie interesuje, to jako radny mam prawo przyjść, usiąść na komisji i nawet zabrać głos.
Nawet jeżeli pan nie jest jej formalnie członkiem.
Nawet jeżeli nie jestem jeszcze.
Mhm. No dobrze, po co wam krzyż na, na sali obrad Rady Miejskiej? Bo taki wniosek padł.
Tak, no tam bardzo uzasadniony przez pana Giovanniego Romana. I no, z tym zamiarem, tak prawdę mówiąc, to już nosiliśmy się od roku dwa tysiące jedenastego właśnie w związku z rocznicą śmierci naszego papieża, ale właśnie przez jakąś taką delikatność polityczną w dwa tysiące jedenastym wiadomo, że były te zamieszania z powtórnymi wyborami. Nie chcieliśmy, żeby to było w ten sposób odebrane. Już tam podobna też sytuacja była w dwa tysiące dwunastym, już teraz no, nie, nie wiem, jakie argumenty były, że jednak nie, przełóżmy to na jakiś taki spokojniejszy okres.
Mhm.
No dlaczego, dlaczego krzyż? No dla mnie krzyż to jest przede wszystkim znak oprócz, obok godła, barw narodowych. Krzyż to jest też jakimś takim godłem Polski, dla mnie jako Polaka wiele znaczącym. Tu już abstrahu, abstrahuję, tak, tak, oczywiście abstrahuję w tym momencie od y, jego znaczenia re, religijnego, to dla wielu Polaków ateistów.
To nie ma dla pana, to nie jest dla pana symbol religijny?
No krzyż jest jakimś symbolem i państwa polskiego, i tradycji, i kultury chrześcijańskiej, nie mając dla nich, mówię o ateistach, nie mając nic wspólnego z religią.
Mhm.
Oczywiście dla katolików no jest to ich, ich również symbol.
Mhm. Ale słyszał pan też pewnie głosy ateistów, którzy mówią, no dla nas to jest ewidentnie tylko i wyłącznie znak religijny.
Tak, ale oczywiście, oczywiście z tym, że tak o, no mówię, no jest na co dzień obecny w naszym życiu i ci najbardziej zagorzali, nie wiem, wrogowie krzyża, to często pewno gęsto w zaciszu domowym
I co wtedy?
Oglądają te swoje krzyże, które dostały, dostali od władz P R L-owskich. Także to jest taki, mówię, symbol transcendentalny.
Ale tam te krzyże od władz P R L owskich chyba nie miały jednak związku z, z religią.
Ale, ale, ale nie, nie, oczywiście, ale symbol krzyża, symbol krzyża jest yy, wrośnięty w naszą kulturę polską, a yy, dla...
Ale panu się będzie lepiej pracować, jak ten krzyż będzie wisiał. Nie wiem, większa kultura na sali będzie.
Raz, że mam nadzieję, dwa, jednak to, co reprezentuje krzyż sam w sobie, plus powiedzmy sobie religia katolicka, każda jedna religia, mówię, dekalog, który obowiązuje, no jest tą podstawą naszej, naszej cywilizacji, naszej cywilizacji. Ale jeszcze jedna rzecz, bo yy, takie były zarzuty, że to nie było uzgodnione, że o tym, o tym świeckim państwie i tak dalej, i tak dalej, no to między,
Mhm. Mówi pan, że nie, nie był uzgodniony ten pomysł yy, powieszenia krzyża z innymi radnymi, bo czy, niech pan jeszcze wspomni, w jakim trybie to się odbyło, bo to nie była, to nie był projekt uchwały.
z innymi, z innymi, z innymi radnymi. Nie, to było po, już po zakończeniu sesji, praktycznie biorąc, w punkcie wnioski złożyli, złożyliśmy takowy wniosek, który no nie został przyjęty z przyczyn formalnych, że takową uchwałę jednak po pewnych tam proceduralnych rzeczach można było, że tak powiem, zgłosić.
Mhm. Mhm. Czyli to, jeżeli krzyż na sali, to w drodze uchwały Rady Miasta. Czy pan będzie w takim razie składał taki projekt uchwały?
Dokładnie. No oczywiście, że złożymy, ale mówię, troszeczkę mnie zdziwił ten taki atak, bo jeszcze przecież parę miesięcy temu w świeckim, na świeckim rynku Wałbrzycha świeckie wałbrzyskie autobusy były kropione wodą święconą. Byli ci sami radni, którzy tak się bardzo oburzali na temat krzyża, a jeżeli chodzi o wodę święconą, to jest bardziej taki religijny aspekt
Mhm.
niż krzyż, więc byłem zdziwiony tej, te, temu atakowi.
No ale dobrze, ale do, do tej pory w ogóle, w, przynajmniej ja nie pamiętam, y, światopoglądowych sporów w Radzie Miejskiej Wałbrzycha. Były oczywiście takie uchwały, które jakby pokazywały jakby światopogląd. Pamiętam uchwałę na temat tego, czy można w Wałbrzychu kasyna otwierać, jak blisko kościołów one mogą być, szkół i tak dalej.
To może nie światopoglądowe, bardziej moralne i etyczne, nie?
Tam był ten, tam był element, no tak, ale ta moralność wynika z przekonań światopoglądowych, prawda?
Tak. Mhm.
Czy pan się nie boi tego, że jak pan będzie forsował powieszenie krzyża, to zaraz ktoś wystąpi na przykład z uchwałą finansujmy in vitro w Wałbrzychu z pieniędzy gminnych? Tak było w Częstochowie.
Mhm. Nie, no oczywiście.
I sprowadzimy dyskusję w Radzie na takie tory, które y, y, mogą być też dla Prawa i Sprawiedliwości nieprzyjemne.
Zgadza się, ale mówię, no nie spodziewaliśmy się takowej reakcji, bo powiem szczerze, że w pewnym momencie miałem takie skojarzenia z tym, z Omenem tego Donnera, ten film z lat siedemdziesiątych, gdy to dziecko szatana wożą samochodem do kościoła i na widok krzyża wpada w histerię. Także mówię, tu chyba przy tym wszystkim ma pan rację, panie redaktorze, zapomnieliśmy o tej takiej duchowej roli i, i, i religijnej krzyża, co mi dało dużo do myślenia.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, ale mówię, no, w, dziś, w dzisiejszych realiach, realiach Polski, no w moim przekonaniu yy, wrogowie naszego kraju zaczynają od walki z krzyżem, bo o wiele będzie łatwiej, że w różny sposób ja, yy, zniszczyć Polskę, gdy tego krzyża nie będzie.
Mhm. No tak, na razie mam do czynienia z inicjatywą popularyzacji krzyża, można tak powiedzieć, bo pan chce go powiesić, a nie ma inicjatywy, że ktoś chce go zdjąć w Wałbrzychu, bo mamy krzyż na przykład na Chełmcu, no przynajmniej w ostatnim czasie ja nie słyszałem, żeby była inicjatywa z demontażu tego krzyża.
To znaczy, wie pan, to nie... nie. Mhm.
Więc, więc tu akurat w Wałbrzychu, jak rozumiem, jeszcze jesteśmy na etapie wieszania krzyża, a nie zdejmowania tych krzyży.
Tak, tak. Znaczy, ja chciałem przypomnieć, te krzyże zostały zdjęte w czterdziestym piątym.
No, no tak, no ale w historii to na wszystko pewnie znajdziemy przykłady. Na wszystkie, e, każdego rodzaju wydarzenie możemy gdzieś w historii odnaleźć. Chciałem jeszcze na koniec zapytać o wybory do Rady Powiatu. Pan jest zadowolony z wyniku Prawa i Sprawiedliwości?
Znaczy, jest niewątpliwie ten wynik lepszy niż w poprzednich wyborach do powiatu i tam procentowo i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście, no tak, tylko że to było dwudziestodziewięcioosobowa rada i trzy, czyli powiedzmy sobie w cyfrach to niby wypadło le- lepiej.
Ale, ale mam mandaty chyba dwa zamiast trzech. Teraz jest siedemnastoosobowa. Mhm.
Oczywiście nie jestem zadowolony, liczyliśmy naprawdę na lepszy, lepszy wynik, a
A jaki, jaki był pomysł na kampanię wyborczą? Bo szczerze mówiąc nie udało się nawet do studia zaprosić szefa waszego komitetu.
więc
Był zupełnie nieosiągalny.
powiem tak, o nie, nie prowadziliśmy w mediach kampanii wyborczej, nie, nie wydawaliśmy też jako tako swojej gazetki, w której moglibyśmy tam na przykład napisać, że jak dojdziemy do władzy, to Wałbrzyszanie czy mieszkańcy powiatu będą kawior jeść łyżkami, czy coś w tym stylu, bo można było coś takiego napisać.
Mhm. Właśnie. Mhm. Nie no, można było też zwykły program wyborczy napisać. Ja go nie zauważyłem nigdzie. Widziałem pięciozdaniową deklarację na Facebooku pana Piotra Sosińskiego i jeżeli chodzi o deklaracje programowe, to wszystko.
No ale to mówię, no deklaracje programowe to można było naprawdę napisać różne, bo czytając inne deklaracje to też no, troszeczkę zabawy mieliśmy, gdyż kompetencje powiatu są takie, a nie inne i powiedzmy sobie zadania i rola jest bardzo ograniczona.
Mhm.
Myśmy yy, wyszli w zasadzie do ludzi, powiem, z taką dosyć liczną ekipą odwiedziliśmy wielu mieszkańców powiatu.
I po tych, i właśnie te, te, te wizyty, te rozmowy no dały mi taką nadzieję na ten lepszy wynik, gdyż powiedzmy sobie osiemdziesiąt do siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent werbalizowało, że tu trzeba zmienić, że odsunąć od władzy obecną ekipę, że, że tak, tak jak jeszcze powiedzmy sobie parę lat temu, a no zawsze prowadzę taką kampanię, ten PiS był jakoś tak, ewentualnie nawet przez zwolenników to tak po cichu, tak jak jakaś rzecz, nie wiem, krępująca bądź nawet wstydliwa, tak teraz to było z takim, tak, tak, my na PiS, nie? No, melodią dla moich uszu były opinie na temat rządzącej ekipy premiera Tuska i Platformy Obywatelskiej, ale no niestety okazało się, że, że tak zmaterializować te zwerbalizowane swoje opinie ludziom, ludziom jest tu trudno i ten akt oddania głosu przychodzi dosyć ciężko, gdzie już tam powiedzmy sobie, czy w działalności politycznej, o wiele bardziej w działalności związkowej, to spotkałem się z tym, że, że ludzie chcieliby jakichś zmian, chcieliby było, żeby dobrze, ale żeby ktoś to zrobił.
Mhm.
To zróbcie tak, my jesteśmy za, ale samemu wyjść z domu, oddać głos, mimo że i pogoda nie bardzo i zima, to nie, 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 nie.
Mhm.
To ciężko.
Mhm.
Może będzie, może ktoś to zrobi za mnie.
A jak pan patrzy na, na, na kampanię Komitetu Nasz Powiat, który był medialny, organizował konferencje, organizował ulotki, zorganizował. Nie ma pan teraz wątpliwości, że być może trzeba było tą kampanię poprowadzić inaczej?
Nie, nie, nie. To, to, to jest całkiem inna, inna, inna historia. No przede wszystkim ten sukces naszego powiatu, no to muszę zawdzięczać przede wszystkim z jednej strony dobremu kamuflażowi, gdyż no, nie oszukujmy się, nasz powiat to była Platforma Obywatelska. Nie każdy z głosujących wiedział, na kogo głosuje. A druga
No, na większości plakatów było logo Platformy Obywatelskiej.
było, że, że popierany, ale to nie było P O, to nie było P O.
No ale wy też nie wystartowaliście jako Prawo i Sprawiedliwość.
No i to, i to jest, to uważam za, za naszym błędem. Nie tak, że jak myśmy stracili na tym, że nie występowaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość, no to P O zyskało, że startowało pod jakimś innym, innym szyldem.
Mhm.
A poza tym, no, no jednak, panie redaktorze, kto jest największym pracodawcą w powiecie?
Chce pan powiedzieć urzędy?
No ale nie, tak jest po prostu, tak jest.
Mhm.
Tak jest. I wszystkich tych gmin jednak szefowie takowych urzędów poparli tą inicjatywę tego naszego powiatu.
Nie będę komentował, czy wydali polecenia, czy nie wydali poleceń ludziom, że tak powiem, czy pracującym, bądź w jakiś sposób uzależniony.
No dobrze, ale można też dać przykład Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej, która nie miała tego rodzaju wejść w urzędach, czy tego rodzaju poleceń na pewno nikomu nie wydawano i pięć mandatów.
No, zgadza się. No ja myślę, że to jednak przyniosło... Yy, ta Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa jednak jest znana z tym, że gdzieś tam partią nie jest i z partiami niekoniecznie gdzieś tam ma coś wspólnego. Poza tym, no w końcu tu chyba szef, pan Longin Rosiak, no wielokrotnie, znaczy dwukrotnie pełnił
Mhm.
funkcję starosty powiatowego i za, te, za jego tej pierwszej kadencji, no to pierwszy raz było, że te etatowe stanowiska zarządu były bardzo ograniczone. No oczywiście zapłacił za to tym, że go bardzo szybko zdjęli z tego starostwa.
Mhm. No dobrze, ale wy też, pan mówi Longin Rosiak jest znany, ale wy też promowaliście nową twarz Prawa i Sprawiedliwości w Wałbrzychu, Kamila Zielińskiego. Był kandydatem na prezydenta Wałbrzycha, podobno najlepszym ze wszystkich.
Tak.
Tak mówiła pani poseł Anna Zalewska w tym studiu.
No,
Nie ma go w wyborach, nie ma go w polityce. Gdzie się wasza nowa twarz młoda podziała?
to znaczy, no, nasza nowa twarz, że tak powiem, leczy rany i zajmuje się biznesem, ale na pewno jeszcze o nim usłyszymy i to nie raz.
Kto będzie starostą, pana zdaniem?
Ale już wiadomo jest, kto będzie starostą.
No, głosowania jeszcze nie było. Wiadomo, kto będzie przy, kto jest przewodniczącym Rady Powiatu, ale głosowania na starostę jeszcze nie było.
Yy, aha, no bo ja słyszałem, że pan Detyna, nie?
Mhm. To przewodniczący Rady Powiatu, tak.
Aha, przewodniczący. No to stawiam na pana Lipińskiego.
Pan Lipiński, mimo że z Platformą miał ostatnio nie po drodze, będzie miał poparcie wystarczające.
No władza się liczy. Jeżeli dzięki panu Lipińskiemu, no przecież oczywiście, oczywiście, no przecież wiadomo, że i to chyba nawet nie jest żadną tajemnicą, że y, też proponowała Wałbrzyska Wspólnota Samorządowa, nie?
No tak. Mhm. Uda się zbudować koalicję. Co może tak, w mediach. No, czyli największy, no, teoretycznie osoba, która mogła być uważana za przegraną ostatnich zmian, może okazać się największą wygraną tych zmian.
No często tak bywa.
Jeżeli zostanie starostą, pan Andrzej Lipiński też będzie naszym gościem niedługo. Dziś był naszym gościem pan Cezary Kuriata, Prawo i Sprawiedliwość, Rada Miejska Wałbrzycha. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
To był program Gość Dnia, Krzysztof Szwałek. Do zobaczenia.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.